Jestem księżniczka Kicia Rożek i chciałabym was powitać w Chmurokukułkowie! Tu w Chmurokukułkowie prawo nie obowiązuje. Nie ma chciwego rządu, nie ma nianiek do dzieci, godziny policyjnej, nie ma smutku na twarzach. Nie uświadczysz tu jak ten wąsów. I w ogóle tu nikt niczego nie neguje, a przede wszystkim nie ma tu konsekwencji. U nas każdy pomysł to dobry pomysł, może z wyjątkiem tych smutnych. Tak więc spychamy do mrocznych czeluści, gdzie nikt ich nigdy, przenigdy za Chiny nie znajdzie. Mój dom zniszczony. Czuję coś dotąd mi nieznanego, coś jak zupełne przeciwieństwo radości! Muszę myśleć pozytywnie. Balonowa? Motylki? Wata cukrowa?